Tutaj Epoka EP09042, a zaraz wjedzie Griffin. Dokładnie to na ten tor. EU160 051. Intercity Artus. Mamy combo. Wagon 16 kończy skład i odsłania nam tor czwarty, a my czekamy na odjazd Epoki numer 42. Gwizdek poszedł. Zaraz zobaczymy odjazd. Epoka może ruszać. Skład już zostaje odprawiony, jest już gotów do odjazdu. Lokomotywa skacze. Wagon 17 zaczyna skład. Intercity Matejko. Później mamy 16. 15 też się znajdzie. 14 również. Dla 13, 12 i 11 też się znajdzie miejsce. I pojechał w stronę stacji Brzeg chyba. A na torze czwartym zameldował się EN57AL 1730. Pojedzie on do stacji Wrocław Główny, a zaczynał on na stacji Kędzierzyn-Koźle. Griffin zwiał troszkę za szybko, ale bynajmniej zdąży nagrać wagon 12 i wagon combo. Wagon 12 to druga klasa. Tu mamy combo z przekąskami w automacie. Rusza Artus w stronę stacji Gogolin. Aha, coś znowu będzie.
Pociąg Regio do stacji Wrocław Główny przez stację Brzeg Oława odjedzie z toru czwartego przy peronie drugim.
Tam nic nie ma. Wyjątkowo dziś.
Pociąg Regio do stacji Wrocław Główny przez stację Brzeg Oława odjedzie.
Do odjazdu tego pociągu zostało mniej niż minutę. Odjazd następuje teraz.
Dźwięk, jakby ruszał Griffin 160. Albo w ogóle Griffin. I EN57AL pojechał w stronę stacji Opole Zachodnie. A za tę chwilę dziękuję za uwagę. Następny film w środę ze złomowiska wagonów i pociągów. O ile się uda. Prawie złomowiska. Do zobaczenia.